W Bydgoszczy jest zamontowanych około 46 tysięcy wodomierzy, głównych, lokalowych i ogrodowych. Wszystkie służą do rozliczania zużycia wody. Montowane są wewnątrz lub na zewnątrz budynków. Te drugie należy odpowiednio zabezpieczyć na zimę.
Z uwagi na zbliżający się okres zimowy przypominamy właścicielom i zarządcom nieruchomości o konieczności zabezpieczenia instalacji wodociągowych przed zamarznięciem. Szczególnie ważne jest, aby zadbać o izolację wodomierzy, zwłaszcza tych zainstalowanych w pomieszczeniach nieogrzewanych.
Robimy na to taką czapeczkę, też z pianki polietylenowej, bo to jest tam taka najbardziej dostępna rzecz. Spinamy tu na dole takimi specjalnymi spinkami, które można zakupić w sklepie budowlanym. One są specjalnie do tych otulin, bo najbardziej narażonym na mróz jest wodomierz, ponieważ są części plastikowe, a plastik, jak wiemy, nie jest wytrzymały na mróz.
Co ważne, izolacja powinna chronić urządzenie, jednocześnie umożliwiając jego odczyt.
Zabezpieczamy rury też przy wodomierzu stalowe, ponieważ, jak wiemy, stal przyciąga do siebie mróz. Dociągamy i owijamy wszystkie miejsca, które są widoczne tutaj otwarte przed mrozem. Przy każdym zawijaniu pamiętajmy o rączkach od zaworów, że muszą być widoczne. Musimy to poowijać, zabezpieczyć i wtedy mróz nam nie będzie groźny.
Podobnie będzie w przypadku instalacji znajdujących się np. na działkach rekreacyjnych.
Instalacje nieużywane, takie jak instalacje do podlewania terenów zielonych, należałoby odwodnić, spuścić wodę z przewodów, spuścić wodę z wodomierza i zamknąć wodę na zimę. W ten sposób unikniemy zamarznięcia i uszkodzenia tych przewodów i instalacji. Pamiętajmy również o odwodnieniu studzienek wodomierzowych, o zaizolowaniu ich pokryw, o zabezpieczeniu punktów czerpalnych, zabezpieczeniu kranów znajdujących się na zewnątrz budynków, ponieważ brak takiego zabezpieczenia może spowodować awarię i w konsekwencji zwiększy rachunki za wodę i ścieki.
A jeśli już dojdzie do awarii?
Jeżeli dojdzie do zamarznięcia wodomierza lub innej awarii na sieci wodociągowej, należy skontaktować się z miejskimi wodociągami pod numer 994 lub bezpośrednio z siecią wodociągową pod numerem 52 58 60 643. Udzielimy Państwu istotnych informacji w celu dalszego postępowania i pomożemy w naprawie lub wymianie wodomierza.
Aby szybciej reagować na ewentualne usterki, miejskie wodociągi montują specjalne nakładki na wodomierze, tzw. moduły radiowe, które umożliwiają dokonania precyzyjnego odczytu zużycia wody całkowicie zdalnie.
Trwają prace montażowe tych modułów radiowych IoT. Mamy do zamontowania w pierwszym roku trwania umowy niecałe 8,5 tysiąca modułów. Obecnie mamy zamontowanych 6,5 tysiąca. Cały proces objęty tą umową będzie trwał 3 lata, gdzie docelowo zamontujemy 16 tysięcy modułów na wodomierzach głównych. Do tej pory inkasenci wizytowali naszych mieszkańców w celu dokonania odczytu raz w miesiącu bądź raz na 2 miesiące, co powodowało pewien dyskomfort. Po wdrożeniu nowego systemu odczyty będą się odbywać zdalnie, dzięki czemu mieszkańcy zyskają na komforcie, a my dzięki temu będziemy mogli szybciej reagować na ewentualne awarie.
Co ważne, nakładki montowane są wyłącznie na wodomierzach głównych.
Nie pojawiamy się w lokalach mieszkalnych w blokach. Realizowane jest to zarówno przez przedstawicieli wodociągów, przez naszych pracowników, jak i przedstawicieli firmy zewnętrznej. Wszyscy ci pracownicy mają legitymacje służbowe, mają pisemne upoważnienia zarządu, które są wymagane w ustawie.
Zebrane dane pozwolą także na lepsze zarządzanie istniejącą infrastrukturą wodociągową i planowanie jej modernizacji. To kolejny krok w kierunku oszczędności i ochrony środowiska.